Dzień, do, dzień dobry Państwu. Jest dzisiaj wtorek, dwudziesty ósmy. Jest trzecia pięćdziesiąt pięć w nocy, we wtorek dwudziestego ósmego, trzecia pięćdziesiąt pięć. I wiecie, ile stopni jest na dworze? siedem na minusie. Jest siedem na minusie na dworze. Bardzo mróz się trzyma. Ale nie bójcie się, już jeszcze miesiąc niecały i już będzie wiosna. Będzie ciepło trzynaście, czternaście, piętnaście, a w nocy dwa, pięć, siedem. Na plusie oczywiście będzie. Pozdrawiam moich wszystkich widzów Chełm T V Lokalna. Życzę miłego dnia. Cześć. Zaczynamy poranek. Pijemy kawusie. Na razie. Kolejne filmy na pewno się jeszcze pojawią. Oczekujcie. Możecie pisać komentarze pod tym moim, moją wypowiedzią. Dziękuję. Czekamy na wiosnę. dwa tysiące dwudziesty trzeci.